Że wygląda na to, że tak się zachowujemy, jakbyśmy się długo znali, nie? <laughs>
Nie tak długo, <laughs> tylko 30 lat. Prawie, no.
No widzisz, taką, żeby wszyscy tacy byli, takich fanów.
Nawet nie wiem.
No, o, proszę bardzo. I tak może być.
Tak. Cześć Wam.
Witajcie.
Roman.
Adam.
Witamy Was w nowym odcinku Almost Wild. Dzisiaj standardowo, znaczy tak jak lubimy, na zasiadce.
Na naszej ziemi. Na naszej ziemi, gdzie znamy już wszystkie te zwierzęta po imieniu.
Tak, na naszej udeptanej. <laughs>
<laughs> One nasz te.
Tak, więc jesteśmy ze Stefanem umówieni.
Tak, jak jechaliśmy już tutaj, to po drodze. Pierwsza była wiewiórka, biegła przed nami, tak ładnie prowadziła nam samochód.
Wiewiórka. Niestety nie sfilmowaliśmy, no ale...
Potem była sarenka jedna, nas zapraszająco na nas patrzyła. Potem sarenka druga. Udawaliśmy, że jej nie widzimy, żeby jej nie płoszyć.
I ona czekała w krzakach, żebyśmy przeszli.
I ona sobie czekała w krzakach. I przyszliśmy i podejrzewam, że ona tam śpi teraz jeszcze dalej, nie?
Też myślała, że... <laughs> Albo obserwuje nas, nie?
Bo co ona robi? Bo no śpi, obserwuje, drzemie może, nie? No i jeszcze pojawił się tutaj jastrząb i kania? Wydaje się, że to kania, tak? Kania.
Kania, to raczej kania była, no.
Może kania była, no.
Bo mamy ją pod, znaczy mieliśmy to pod słońce, więc tak ciężko okiem sięgnąć.
Mhm. Tak, w każdym razie fajnie jest znowu z naszą tutaj przyrodą lokalną, nie?
Tak.
Zobaczymy, jak tam trzeba policzyć stado, jak tam się po głowie jeleni, czy się zwiększyło.
No, jeżeli będziemy mieli szczęście, to je zobaczymy dzisiaj, to je sfilmujemy.
Jeżeli będziemy jeszcze...
<laughs> Inaczej, jeżeli będziemy mieli szczęście, to je zobaczymy, a jeżeli wy będziecie mieli szczęście, to je sfilmujemy.
Ja to... No.
<laughs>
<laughs> I ptactwo się tam kręci, zobacz, jakiś też, nie?
No. A to gołąb chyba.
Może.
Nie?
A, no właśnie.
Orzeł, ale chorowałem.
<laughs> Ostatnio widziałem, jak mewy rozszarpały gołębia, nie?
Tak?
No może.
O.
Ale dobra, ale odbiegając od tematu, ja to bym chciał dzisiaj lisy, powiem ci, wiesz? Żeby to sobie, bo akurat tak, akurat jest takie piękne właśnie, tutaj skoszone i byłoby je pięknie widać teraz, nie?
Baraszkowały. Tak, skoszone to.
One muszą mieć teraz bardzo fajne to futro.
Mhm.
Jeszcze ich w tym roku nie widziałem. No więc tak, będziemy tutaj. A tak naprawdę to przyszliśmy bardzo relaksacyjnie i wypoczynkowo.
Tak. I postanowiliśmy to nagrać.
I postanowiliśmy to nagrać, a co będzie, to będzie, a zawsze coś jest.
Dokładnie. Już jest, bo nagrywamy. <laughs> No i kania była.
<laughs> Dwóch przedstawicieli gatunku Homo sapiens.
Liczymy na to, że Homo very sapiens.
<laughs> Homo... No, not to Homo sapiens.
No są homo sapiens.
Not so Homo sapiens.
Ale gadamy bzdury. Dobra, kończymy na razie.
Dobra. No
Stay tuned, jak to się ładnie mówi, i zobaczymy, co będzie. A wy teraz pewnie będziecie oglądać już jakieś przebitki, które, zobacz, teraz jest przyszłość, bo jeszcze tych przebitek nie ma, a oni już się będą oglądać.
właśnie.
A my o tym wiemy, że oni już się będą oglądać.
I jeszcze oglądają w przyszłości.
Normalnie nie wiem, czy moja głowa to ogarnia. Dobra, do zobaczenia za chwilę.
Hej. I dzień się zaczął leniwie. Tutaj ptaszek, tutaj kania, następny ptaszek. No, większość dnia to były ptaszki właśnie. Ale opłacało się czekać. Zobaczyliśmy łanie z młodym. Także domy rosną, a jelenie dalej są. Fajnie to wyglądało na tle wyrastających domów, młode pokolenie. Dzień był naprawdę piękny, słońce nam dopisało. Aczkolwiek wiatr był duży, ustawiliśmy się pod wiatr. No to nam pomogło, bo zwierzęta nie reagowały na naszą obecność. Byliśmy schowani oczywiście. Ale tutaj zobaczcie, sarenka wychodzi, koza i koźle. Czyli znowu młode pokolenie zwierząt na naszej magicznej polanie. Koźlak w ogóle nie reagował na niebezpieczeństwa, tylko jak to dziecko chciał się bawić. Więc sarna musiała mieć czworo oczu. Aczkolwiek uczyła go dyscypliny. Pozwalała mu się trochę zgubić, żeby przytomnie zaczął jej szukać. No ale on tylko chciał skubać gałązki, skubać trawkę. No i zauważył, gdzie mama. Już oczy większe się zrobiły. Naprawdę szybkie zwierzątko. No, jest tutaj.
I tyle. Piękne.
No w końcu doczekaliśmy się byków. Proszę bardzo, jakie majestatyczne poroże jeszcze w scypule. Rozglądają się, ale przyszły żerować, więc to jest dla nich najważniejsze. Poskubać sobie to, co ich interesuje. Jeszcze przyjaciele, ale już niedługo. Roman postanowił, skoro ja nagrywałem, to Roman postanowił zrobić kilka zdjęć, które też widzicie. Mam nadzieję, że podobają się Wam, bo mi bardzo. No, takie porządne te poroża, które na pewno im się przydadzą do potyczek podczas rykowiska. Mi zawsze się podoba taki widok dzikich zwierząt na tle osiedla domów. Aczkolwiek fajnie by było zrobić to w jakiejś dziczy. No ale to się lubi, co się ma. Fajne te zdjęcia wyszły, naprawdę. Ja je też pierwszy raz widzę, więc naprawdę mi się podobają. Nikon Z9 daje radę. Jak na taką amatorską puszkę to... <laughs> Sorry, Roman. Byki sobie przeżuwają, skupią, przeżuwają, ale coś ich zainteresowało. Okazało się, że nie byliśmy tam sami. One też nie. Piękne, majestatyczne poroża, piękne, majestatyczne zwierzęta.
My byliśmy schowani w takich chaszczach, jeszcze przykryci siatką maskującą, ale po drugiej stronie ktoś przyjechał i nie wiedząc, że są byki, są jelenie i go obserwują, bo były tak za krzakami bardziej, no, z pieskiem przyjechali sobie ludzie wyprowadzić psa, a jelenie bacznie ich obserwowały. Super te pozycje, jak dwa psy takie patrzące w jedną stronę. No i stwierdziły, że ulatniamy się, wystarczy tego dobrego. Nie wytrzymały ciśnienia i tyle je widzieliśmy.
Tak jak to było do przewidzenia,
Zwierzątka, doczekaliśmy się, czekaliśmy.
doczekaliśmy zwierzątek na tych jednych z tych najbardziej wyczekiwanych, czyli jeleni byków.
Ale już taki lekki, taki kurde, nic się nie dzieje, nie? Nic nie przychodzi, a to zawsze jest takie zaskoczenie.
No to jest zawsze tak, że czekasz, czekasz, czekasz i nagle te 15 minut się robi ruch, po prostu jak na Marszałkowskiej, nie? I faktycznie też było tak i tym razem. Ktoś tam na mnie spłoszył później te jelenie, bo ktoś tam przyjechał sobie z pieskiem na spacer dalej.
No, z pieskiem. Jak widzicie, one są tam wśród domów normalnie.
Ale dzięki temu udało mi się zrobić fajne zdjęcie, uchwycić świetnie ten moment, jak te dwa byki się właśnie patrzą w tamtą stronę.
Tak, jak dwa psy takie, nie? W jedną stronę.
Tak. Także to nie ma tego złego, nie? No i światło dopisało, no bo jest godzina 21:21, co o tej porze roku to jest po prostu biały dzień, nie?
Dokładnie.
Także niskie ISO. Zresztą jak widzicie, to w przyszłości wyszło nie najgorzej, nie?
Prawda?
Tak. A teraz idziemy na zasłużony posiłek.
Teraz też idziemy zaobserwować parę ptaków na talerzu.
<laughs> Nie będziemy tutaj reklamować, tak, ale hint jest taki, że jest to ptasia restauracja, <laughs> którą wszyscy znają.
Francuska.
Francuska. Tyle z naszej strony, tyle naszego gadania. Tym razem miłego oglądania zwierzątek.
Trzymajcie się. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Trzymajcie się, hej, cześć.
Hej, cześć.